7 i jestem ciekawy, jaka będzie ocena sędziowska.
No właśnie, jaka będzie ocena, o tym zaraz się pewnie dowiemy. Na pewno się dowiemy, no bo musimy zobaczyć ten werdykt. Natomiast patrz, ile jest kibiców, ja myślę, że tam też musi być ciepło. <laughs>
Fajnie.
O, pozdrowienia z wału, no my również pozdrawiamy wszystkie osoby na wale.
Fajnie, fajna jest atmosfera, wszyscy się bawią, jest dużo atrakcji, ale przede wszystkim mamy fajny poziom.
Tak, pięknie. Jest dużo słońca. I mamy 78 punktów Jacka Olejnika, który daje mu w tej chwili miejsce 19, czyli wraca z bardzo dalekiej podróży Jacek Olejnik, jak można powiedzieć, biorąc pod uwagę fakt, że miał 0, a teraz Jacek Popiołek, który miał punktów 73 i powtarzam, że szuka alternatora, więc jeżeli macie jakiś alternator do 2JZ albo alternator z BMW, który można byłoby na szybko zaadaptować, to Jacek Popiołek byłby zainteresowany.
Wow! 73 punkty. Zobaczmy, czy alternator podoła podczas tego przejazdu.
Oby nie porwało kierownicy, mamy zaliczona teraz dużym kątem będzie wpadał w trójkę, zaliczona już stoi, mamy delikatny wobble, więc chyba jest tam ta walka jednak z samochodem troszkę za głęboko w czwórce, piątka zaliczona.
Trzymamy kciuki.
Ja myślę, że i tak Jacek Popiołek robi co może, biorąc pod uwagę fakt, że wspomaganie pewnie niespecjalnie chce osiągnąć, więc choć to jest walka z samochodem, to i tak można że dla was byłem przejazd, biorąc pod uwagę fakt, że fura no nie jest w 100% sprawna. Myślę, że to wypadnięcie na zakręt numer 4 było spowodowane.
Tak. Ja coś wiem o ten temat, mam takie flashbacki z zeszłego sezonu, także chapeau bas dla niego, ponieważ dla kierowcy, który startuje i nie wie, co się wydarzy podczas pierwszego zakrętu, no to jest naprawdę, <laughs> naprawdę nie jest lekko.
No nie jest lekko.
Tutaj widzimy, jedno koło wypadło poza trasę.
Jedno. Na szczęście tylko.
Na szczęście jedno, także punkty powinny być tutaj fajnie, piąteczka, super.
Ale piąteczka zaliczona idealnie do szóstki, czyli zupa tak.
Ale zobacz, jakie fajne, pewne przekładki. I to chcą oglądać sędziowie, nie jakieś przekładki na raty, bądź jakieś małe korekty.
Tak.
Ona musi być pewna, ponieważ Chase musi się też pewnie mieć co gonić i wiedzieć, w którym miejscu i momencie zrobi tą przekładkę i ją zrobi od razu do końca, a nie na raty, dzięki czemu
Praca masą. Mieć co gonić, mieć co gonić.